Stanley Panama się kłania. Tak powiem, dzisiaj ostatni dzień mój w Bocas del Toro. Nie wiem, czy kiedyś tu przyjadę, czy w ogóle tu przyjadę. Ale to po prostu zaczynam od restauracji Tom. Tutaj w tym takim budynku to mieszczą się i restauracje, i, i jakieś mm, handlują warzywami, owocami, kraft, krawcowe są i inne historie. Nieciekawie to z zewnątrz wygląda, ale z drugiej strony jest to widok na, na, na tego, na zatokę. Tam stoją jachty, katamarany oczywiście, bo katamarany są najbezpieczniejsze w tym sensie, że, nad, że, że tego, że nad, lepiej się drogi trzymają po prostu niż zwykłe jachty. <clears throat> Także ten polecam, bo tam lobster kosztuje takie trzy, cztery kawałki lobstera, takie cztery takie ogonki, takie pół, to pewnie dwa ogony na pół podzielone, tam w granicach dziesięciu dolarów, znaczy dziesięć dolarów tam plus jakieś napoje, tam inne historie. A to tak powiem szczerze, taka końcówka mojego pobytu, to tak pokażę Państwu jeszcze, jak to wygląda, powiedzmy, z drogi. To pewnie już pokazywałem wcześniej, ale, ale ten, ale tu tak jak powiem, psy to są psy typowo panamskie, to nie są psy jakieś, jakieś Sopotu, powiedzmy z Czyżewa, czy powiedzmy z Wasilkowa, to nie, to, to są takie oryginalne, lokalne. Bomberos, Bomberos, czyli ta, jak one się nazywają, ta, no, Bomberos, straż pożarna, na czerwono, tak jak wszędzie. Także ten, tu takie, takie, takie widoki, takie i słakie. No i ten jachtos i katamaranos. Także jeszcze raz wyjdę na zewnątrz, żeby pokazać trochę, jak to, jak to wygląda. Ale to też tak samo jak to wygląda w rzeczywistości. Jak dużo śmiecios, jakiś ponton przebity. <coughs> Są takie okolice, także woda krystalicznie czysta wszędzie dookoła. Jest woda krystalicznie czysta, niezależnie, że tu mieszkają ludzie, jedzą, no i piorą i inne, inne rzeczy się dzieją. To woda jest bardzo czysta, także to tam stoi taki duży katamaran, katamaran <coughs> z małym jachtem dopiętym i jeszcze krótko. W każdym razie tak to, tak to wygląda. Dachy, zwykła blacha przerdzewiała, bo sól jest potężna tu w okolicach. Masa soli, która niszczy wszystko, niszczy elektronikę, niszczy, niszczy każdy sprzęt A G D. Takie są, takie są realia. Takie są realia, są plusy i minusy. Tak będę parę filmów krótkich nakręcę przed samym zakończeniem. To jeszcze raz na razie pozdrawiam. Ten filmik kończę.